Ta akcja, którą mamy dzisiaj, czyli Niedziela dla Zdrowia, jest świetną inicjatywą, dzięki której możemy przekonać mieszkańców Torunia, jak ważna jest aktywność fizyczna.
Tak jak dzisiaj tu na festynie jest propagowany ten sport, zabawa z dziećmi i rodzice z dziećmi, jak najbardziej polecam, nie tylko w niedzielę.
Chusta to jest jedyny właśnie punkt animacyjny, gdzie dzieciaki jednak lubią tą chustę i lubią się z tą chustą bawić. Przyszły dzieciaki i jednak sporo ich tutaj było i jednak chcieli się z nami tutaj wspólnie pobawić.
Proponujemy ubezpieczenia nie tylko samochodów i domów, ale również dla osób, które aktywnie uprawiają sport, jeżdżą na rowerze, wyjeżdżają za granicę.
Jeśli nie mamy kondycji fizycznej, no to nic z urody. Także dzisiaj firma Avon z Państwem tutaj jest, bo oferujemy wiele produktów, które wspomagają w ćwiczeniach i dbaniu o tą urodę. I myślę, że impreza jest bardzo fajna, bardzo dużo osób się bawi.
Fajny sposób na spędzenie czasu z dziećmi, z rodziną, w ruchu, na świeżym powietrzu.
To jest integracja, to jest ożywianie tej drugiej strony Podgórza. To jest, nie da się opisać, to jest coś wspaniałego.
No jeżeli jest fajna pogoda, na pewno lepiej ten czas spędzić na powietrzu jakoś aktywniej niż siedząc w czterech ścianach.
To jest dla dzieci i dla dorosłych również. Każdy może znaleźć tutaj dla siebie coś. Byłam przed chwileczką na boisku, gdzie była piłka nożna dla dzieci od 3, mój wnuk ma 3 latka, do 10. Wszyscy się równie dobrze bawili, trenerzy super. Zumba dla pań super.